Apple sraple, iPhone srajfon, a MacBooki są do dupy, bo nie można na nich grać. Czy jakoś tak. Niezależnie od tego, czy ktoś lubi Apple, czy też nienawidzi, lub po prostu jest pośrodku, tak jak ja, trzeba przyznać im jedno, że są swego rodzaju pionierem, że to oni wyznaczają trendy, zarówno te dobre, jak i te beznadziejne. I ostatnia konferencja Apple, która miała miejsce parę dni temu, jest tego doskonałym przykładem. Czy Apple się kończy tak samo jak World of Warcraft umiera od kilku lat? Może tak, może nie. Oceńmy to na bazie tego, jakie produkty nam zaproponowano. Na pierwszy ogień niech będą ich zegarki, czyli Apple Watche, które zrewolucjonizowały troszeczkę ten rynek, bo nie czarujmy się, dopóki Apple nie wprowadziło swojego zegarka, smartwatche były takim egzotycznym dodatkiem do naszego smart życia. A teraz smartwatche są powszechne i to między innymi dzięki Apple i ich Apple Watchom. Tylko czy nowy Apple Watch 8, SE, czy też ten Ultra Max Pro 5G, NKWD i tak dalej rzeczywiście są rewolucyjne? Nie. I od razu powiem dlaczego. No dostajemy nowy zegarek, który ma dokładnie te same funkcje co stary, ale uwaga, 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 dostajemy funkcję mierzenia temperatury i dzięki temu cyklu menstruacyjnego u kobiet. Coś, co można dostać w, nie wiem, w opasce Xiaomi za 200-300 zł. I serio, Mi Band 7 czy Redmi Band Pro, czy jak to tam się nazywa w Xiaomi, te ich magiczne nazewnictwo, to w tych opaskach jest i taka opaska kosztuje 200 zł, a tutaj jest wielki feature. No nie, nie jest to wielki feature, to jest po prostu pokazanie, że nie mamy już za bardzo pomysłu, więc dorzućmy coś, co już ma konkurencja, jak na przykład ten Huawei. No poza cyklem menstruacyjnym, chociaż nie wiem, bo nie mam. I okej, zróbmy z tego amazing, coś co Apple robi już od wielu lat, czyli bierze rozwiązania konkurencji, wrzuca je do siebie, wymyśla koło na nowo, przynajmniej myśląc, że wymyśla koło na nowo i tyle. Nie jest to nic wielkiego, nic odkrywczego i jeżeli ktoś rzeczywiście uważa, że przesiadka z Apple Watcha 7 na 8 jest rozsądna i zmienia całkowicie jego życie, no okej, ja nikomu do portfela nie zaglądam, ale to jest tylko napędzanie tego, że korporacja nic nie zmienia albo zmienia 1% i jest warta tego, żeby kupować ich dalej produkty. Słabo. No jest oczywiście też Apple Watch Ultra, który ma być taki niby super, no bo tytanowa koperta, niesamowicie mocne szkło i tak dalej.
Zupełnie jak w Huawei'u GT2 Pro, GT3 Pro, Watch 3 Pro i tak dalej. No dobra, okej, no może się troszeczkę czepiam, ale robienie z tego takiego amazing, jakby nikt więcej tego nie miał, jest troszeczkę słabe. Ale no dobra, dochodzi nam ten tryb dla nurków, czyli coś niesamowitego, wspaniałego i cholernie niszowego. Widzę, że tam ludzie w internecie się zachwycają, że wow, w końcu jakiś porządny zegarek, tylko po pierwsze, ile osób na świecie rzeczywiście nurkuje i to nurkuje na tyle półprofesjonalnie i profesjonalnie, żeby korzystać z tych funkcji? 1%? Może mniej, może więcej. Ciężko dojść do statystyk, ale no niewiele. I dostajemy zegarek, który ma dawać funkcje typowo dla takich osób. Głównie dla takich osób. To jest chyba takie na zasadzie, nie mamy już pomysłu, więc znajdźmy jaką niszę, w której nikt, absolutnie nikt z konkurencji nie był i zróbmy z tego wielki show. Okej, zegarek jak dla mnie jest znacznie ładniejszy niż zwykłe Apple Watche. Ale czy jest wart tego, żeby wywalać na niego prawie 5000 zł? Bo tak, on kosztuje prawie 5000 zł w Polsce. I mieć takie funkcje jak na przykład w Garminach, nie licząc tego nurkowania, które kosztują 2000 zł. Do przemyślenia, prawda? No ale okej, no dorzućmy do tego jeszcze słuchawki, nowe AirPodsy Pro 2, które wyglądają jak jedynki. Ciężko powiedzieć, jak brzmią, no bo nie miałem z nimi styczności, ale jedynki grają naprawdę świetnie. I mówię to ja, osoba, która nie przepada za większością produktów Apple, a przyznaję, że AirPodsy Pro grają rewelacyjnie. To czy AirPodsy Pro 2 będą grały jeszcze bardziej rewelacyjnie? Możliwe. Tylko czy przeciętny Kowalski to usłyszy? Ciężko powiedzieć. Ale na pewno nie będą to słuchawki audiofilskie, tak samo jak AirPodsy Maxy, które też kosztują niemałe pieniądze, a grają gorzej od znacznie tańszych słuchawek od Sonego. No ale mają logo Apple. Ale grają gorzej, a nie czarujmy się, w słuchawkach chyba chodzi o to, żeby grały jak najlepiej. Ale dobra, przejdźmy może do dania głównego, czyli iPhongi 14, 14 Pro i ich większe odmiany. I tutaj zaczyna się cyrk, bo iPhone 14 jest całkowicie niepotrzebny na rynku, bo jest to dokładnie to samo co w iPhone'ie 13. Okej, niby większy sensor w aparacie, że tam niby ma robić trochę lepiej zdjęcia, ale procek ten sam, wyświetlacz ten sam, obudowa ta sama, wielki notch ten sam.
Tylko liczba się zmienia. Większa wersja iPhone'a jeszcze ok, no bo tego nie było. Skasowano wersję mini, przerzucono się na wersję z plusem. Ok, jeżeli ktoś woli nie wersję Pro, ale chce dużego iPhone'a, tutaj jeszcze rozumiem, chociaż patrząc na cenę, to może lepiej wziąć używanego Pro Maxa gdzieś tam z Allegro albo OLX-a. Wyjdzie podobnie. No ale dobra. Mamy też tę wersję Pro i Pro Max. I dostajemy tam nowszy procek. Ok, rozumiem. Nie ma co się też za bardzo spuszczać teoretycznie nad procesorami, no bo to tylko trochę wyższe liczby w benchmarkach i tak dalej, ale z drugiej strony procesor oprócz benchmarków i tam wydajności w gierkach odpowiedzialny jest za absolutnie wszystko. To, jak przetwarzany jest obraz w aparacie, łączności, zarządzanie wyświetlaczem, ekosystemem, no wszystkim. Więc dostajemy nowszy procek, czego w zwykłej 14 nie ma i to już jest trochę niepokojące. Dostajemy, a raczej tracimy notcha na rzecz ogromnego tiktaka, który nadal wygląda koszmarnie. Choć muszę oddać, że osoby odpowiedzialne za oprogramowanie fajnie ogarnęły te wszystkie powiadomienia, które tworzą się wokół tego notcha i staje się to takim dodatkowym przyciskiem do zarządzania. Bardzo ciekawe rozwiązanie. Apple po prostu pokazało, że z ogromnej wady, jaką jest <laughs> ogromny notch albo ten wielki tic-tac, zrobić coś, co będzie featurem. Tylko nadal jest to coś, co wygląda ohydnie. Dostajemy też niby ten nowszy aparat, te 48 megapikseli, tylko no spoko. Ale czemu tylko w głównym aparacie, a nie w szerokim kącie i w teleobiektywie? Nie wiadomo, ale podejrzewam, że to jest po prostu na zasadzie, no daliśmy te 48 w głównym aparacie i nie drążcie dalej, bo będzie zajebiście. Nie widzę większego sensu, szczerze powiedziawszy, w kupowaniu tych nowych urządzeń Apple'a, jeżeli ktoś ma poprzednie modele, szczególnie przez pryzmat ceny. No właśnie, ceny. I tutaj mamy tego tak zwanego słonia w pokoju. Wszystko super, mamy amazing, tak dalej, chociaż ta konferencja była wybitnie nudna, chociaż muzyczka była ciekawa i ładnie to stylistycznie zostało wykonane. No ale mamy te ceny. I wezmę tutaj za przykład tego iPhone'a za $999, który w Polsce kosztuje 6,5 klocka.
999 dolarów kosztował również poprzednik, który startował z ceny, jeżeli mnie pamięć nie myli, 5200. 999 dolarów jest też MacBook, to jest cena MacBooka, który był też jakoś tak niedawno pokazywany i jego cena jest poniżej szóstki. Więc dla Apple cena dolara jest troszeczkę inna poza Stanami i zmienia się niezależnie. Oczywiście mamy inflację, lokalne rynki i inne cuda. Okej, ja to rozumiem. Tylko czemu taki świeżo zaprezentowany MacBook, znaczy no świeżo, dość niedawno, który kosztuje 999, kosztuje poniżej szóstki, a smartfon za 999 dolarów kosztuje już 6,5. I okej, można mówić, ej, ale to jest inny produkt. Dobra. Samsung Z Flip 4. 999 dolarów i kosztuje, uwaga, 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 5149 zł. Nie 6,5. Więc to narzucanie marży do rynku europejskiego, w którym ceny też nie są jednolite, bo Robert Nawrowski na Twitterze bardzo ładnie napisał, że kupując którąś tam wersję iPhone'a Pro w USA, no zapłacimy te 999 dolców, tak? W Polsce zapłacimy te 6,5 na przykład. W UK zapłacimy na przykład jakieś 7-8 stówek taniej, a w Niemczech tylko 4 stówki taniej, więc ten rynek też nie jest jednolity i niestety pokazuje, że Apple ma nas troszeczkę w nosie. I ktoś może powiedzieć, ej, no ale zawsze tak było. Okej, tylko że pamiętajmy o jednym, o tym, o czym wspomniałem na początku. Apple jest swego rodzaju pionierem. Jeżeli Apple coś zrobi i to się przyjmie, konkurencja to kopiuje. Pamiętacie Notcha? Apple nie wprowadziło tego jako pierwsza marka, no bo iPhone nie był pierwszym telefonem z notchem, ale iPhone to rozpropagował na cały rynek, tego ogromnego, perfidnego notcha, no i mamy, a przynajmniej mieliśmy w większości przypadków notche u konkurencji. Poza chyba jednym wyjątkiem, jeżeli chodzi o flagowe modele, są to smartfony Sony. Tylko że z Sonym jest taki problem, że ich sprzedaż na rynku światowym oscyluje w granicach błędu statystycznego, więc nie wiem, czy brać ich w ogóle pod uwagę. Choć design standardowej górnej ramki jest jak dla mnie lepszy niż notch, dziura w ekranie, łezka czy cokolwiek. Ale okej, pomińmy to. Zabrali nam jacka i nagle inni producenci zabierają nam jacka, bo Apple pokazało, hej, można sprzedawać słuchawki Bluetooth za kilkaset złotych, a nie dodawać gówniane słuchawki w pudełku albo sprzedawać je tam za 100-200 złotych, skoro można sprzedawać słuchawki za 600, 1000. I reszta producentów też to zrobiła. Zabrali nam ładowarkę. I taki Samsung, który w momencie, kiedy Apple zabrał ładowarkę, się naśmiewał, haha, a u nas w flagowcu jest ładowarka. A potem zabrał z flagowców ładowarkę. I potem z wszystkich, absolutnie wszystkich modeli, od najniższych modeli za tam 700-800 zł po flagowce za 9000.
Sony zabrało już nawet kabel, ale tak jak mówię, Sony to jest... Oni żyją w swoim własnym świecie. I skoro Apple podnosi ceny, może niekoniecznie w Stanach, no bo tam jest nadal te 999 dolców, te, których się tak uczepiłem, ale to jest taki najrozsądniejszy przykład. I Apple podnosi tak ceny w Europie. I sprzedaż im będzie szła dobrze. To inni producenci tacy jak Samsung, Oppo, Vivo, Xiaomi, Realme uznają, hej, oni podnoszą ceny i idzie im to dobrze i zarabiają na tym krocie, to my też podniesiemy. I oczywiście kto będzie poszkodowany? No może niekoniecznie ja, ale my, klienci, konsumenci, którzy dostajemy tego samego odgrzanego kotleta, na przykład w postaci iPhone'a 14, za znacznie wyższe pieniądze. Już pomijam fakt tego, że stare modele iPhone'ów po części zostały w ogóle wycofane, tak jak na stronie Apple'a już nie ma możliwości kupna 13 Pro i Pro Maxa, a 13 podniesiono cenę o kilkaset złotych. Nie rozumiem tego i mam nadzieję, że inni producenci nie uznają, że to też jest spoko i podniosą cenę starych modeli, bo to będzie bardzo złe. I mam nadzieję, że troszeczkę Apple'owi się odbije czkawką to, co pokazali na tej konferencji, że odgrzane kotlety się nie będą tak dobrze sprzedawać, że te podniesione ceny nie będą oznaczały równie dobrej sprzedaży. Chociaż z drugiej strony, kogo ja oszukuję, Apple sprzedałoby gówno w papierku z napisem Apple i tak by się sprzedało. Ale tak, Apple już nie jest takie magiczne, nie jest w żaden sposób innowacyjne, bo absolutnie wszystko, poza chyba jednym wyjątkiem, co pokazali na tej konferencji, konkurencja już ma. I to nie mówię o tym wyjątku z tym trybem dla nurków, bo tak jak mówię, to jest rzecz niszowa. Chodzi mi tylko i wyłącznie o łączność satelitarną, ale to i tak w sumie tylko, jeżeli mnie pamięć nie myli, w Stanach i w Kanadzie i tylko przez 2 lata, a potem trzeba by było płacić, albo w ogóle będzie to wyłączone, bo nie sprecyzowali tego wszystkiego na konferencji. Czyli nie ma nowości, są odgrzane kotlety, są wyższe ceny i jeżeli to im się dobrze sprzeda, to konkurencja może pójść tą drogą, co mnie bardzo niepokoi. I innych to również powinno niepokoić. Ale to jest tylko takie moje gadanie. Moje podsumowanie Apple'a i tego, co robią i ich konferencji, która, mówię, była ładna, była skoczna muzyczka i wiało nudą. Ale tak w Apple'u jest w sumie od lat.